Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku ostatnio z War Thundera. <laughs> Tutaj mamy, moi drodzy, PLZ05, tym pojazdem się w tym odcinku zajmiemy. Ten pojazd jest znacznie ciekawszy od poprzedniego ZSL-a 92. Tego też dodali całkiem niedawno. Na moich odcinkach się nie pojawił, był niestety pominięty. Bo, moi drodzy, jest to najniższy pojazd z dalmierzem laserowym w grze. Albo jeszcze się upewnię. Jednak się nie upewnię, bo strona wiki nie jest zaktualizowana od bardzo dawna, nawet tego PLZ05 nie ma jakby na liście tych pojazdów, więc z tego co pamiętam, ostatnio ZST-63 to był pojazd, który ma dalmierz laserowy, no i do niego dołączył PLZ05. Największy jego problem jest to, że jest po prostu niezbyt mobilny i taki toporny, bym powiedział. No dobra, ale to wszystko zobaczycie w grze. Mam nadzieję, że dzisiaj uszczelę więcej fragów niż dwa na całą bitwę. Łomatko jedyna, co to ta minimapa tak się zmieniła. Przypominam, że ja nie grałem bardzo dawno, chyba ta mapa reworka dostała, tak mi się wydaje. O, to jakieś nowe pociski chyba doleciały. Ale my będziemy grali tymi, bo mają największe przebicie. A czy mamy tutaj 5 kg trotylu, czy 8, to już takiej różnicy aż mocno nie robi. Wydaje mi się, że tym pociskiem i tak będziemy sobie pikowali kogo chcemy. Tak wygląda, no jest dosyć potężnym czołgiem przy pokazaniu przy T26. Gracze Enlisted szczególnie będą widzieli tą różnicę, że jest naprawdę ogromny pojazd i schować się nim jest bardzo ciężko. Szczerze, kurde, faktycznie zreworkowali tą mapę. Nie wiem, gdzie jechać. <laughs> Co pozmieniali i tak dalej. Ja zawsze tą górkę lubiłem. Tylko czy to jest dobry pomysł? Kurczę, to nie jest dobra mapa na ten pojazd, moi drodzy. Normalnie bym go nie brał, ale z racji, że nagrywamy odcineczek, no to go wezmę, nie? Spróbuję się wdrapać na górkę i coś tam z plaży może postrzelać. O, właśnie na tej plaży coś się dzieje. BTR-ka. Cofniemy się trochę. Tylko ona chyba... O. Proszę bardzo, moi drodzy. Jednostka zniszczona, let's go. I bez dalmierza bym tak łatwo nie zabił. Czy ja tu mogę się wdrapać, czy dostanę bombę na banie i balet skończony? Dobra, jolo, coś tu jedzie, ale... Uuu, proszę bardzo, pięknie w amunicyjkę. No bez dalmierza byłoby ciężko. Jednak nieźle, jak tutaj się wdrapałem na tą górkę i mam jakiś taki fajny widok na okolice, ale nikogo nie widzę, żeby na razie jechał gdzieś. Tam patrzę, tamto miejsce, ale tam no nic nie jedzie na razie. To trzeba też podkreślić, wsteczny ma całkiem szybki względem niektórych pojazdów, szczególnie tych radzieckich.
Ma KM-a porządnego, tym można jakiś samolot tam zestrzelić czasem. Co? A to Lanchester był nasz. Mam fragów na kosił nieźle. Kurczę, no nie wiem gdzie jechać, szczerze ta mapa jest bardzo mała i raczej tym pojazdem nie proponowałbym wam raszowania gdzieś bliżej respa już. I tak wydaje mi się, jestem na dość, dość blisko ich respawnu. Proszę bardzo, a to w ogóle jakiś niskotierowy pojazd chyba tutaj był. Gdzie tam jest niby ktoś jeszcze? No to nie widzę. Okej, tutaj ktoś strzelił. To jest dość niskiego pułapu. O. O, dwóch ich nawet jest. Dawaj, dawaj, ziomek. Łożesz w mordę, ja nie mogę niżej lufę obniżyć, ale lipa. Patrzy się na mnie? Nie widzę. Ale on jest nisko. No jajaj, rozbił się na tym. No, niestety moje pociski nie mają takiego dużego przebicia. Jak widzicie, te pociski są głównie wykorzystywane w działach chyba okrętowych. I no one takiego potężnego przebicia nie mają. Mimo że jest wielki pocisk, 155 mm, to przebicie ma naprawdę bardzo małe, szczególnie jeżeli patrząc pod uwagę kąty. Jak już masz jakiś kąt, naprawdę jest lipa. Ale kusi samolot, ale no niestety to jest odcinek na temat tego pojazdu, więc weźmy jeszcze raz ten pojazd, spróbujmy jeszcze raz. Ale 3 fragi, 1 dead, no... Według mnie jest to bardzo ciekawy pojazd, na tej mapie nie jest pokazany jego pełny potencjał. Na takich wielkich mapach z dalmierzem laserowym na 7.7, jak nas downtieruje, jesteśmy po prostu bogiem. I te pociski naprawdę potrafią zdziałać cuda. Tu jakbym miał więcej czasu, to bym celował mu w lufę bądź we włas na dachu. Te 5 kilo trotylu by tam nieźle namieszało. A my chyba i tak wskoczymy tam, gdzie byliśmy wcześniej. Tigr. Ja nie mam depresji na niego, on mnie nie widzi. O, tam był też 44, no kurde! No i drodzy, to by było tyle, jeżeli chodzi o ten pojazd. Mogę wam jeszcze wziąć tego ZSL-a z poprzedniego odcinka, może coś tutaj wam dopalę niezłego. Jakieś piękne place'y, no aczkolwiek tutaj raczej nie wierzę w cuda. W następnym odcinku właśnie będzie pelotka, która jest dosyć ikoniczna i wiele osób nie wie, co ona potrafi zdziałać przeciw samolotom. O, Lanchester tu leci potężny. Ale będzie fragów zara. No, powietrze chyba jest tutaj przez nas dominowane. Jednak co amerykańskie siły, to amerykańskie siły.
Zobaczmy, już poleciała bombka. Gdzie ten Lanchester? Gdzie on był? Wyparował, a już sfragował, dobra. No bo nic nie lata w tym powietrzu od wroga, nic nie lata. Odwaliłem tym PLZ-em tam. W ogóle nie patrzyłem. Spociłem się na tym Tigerze, nie widziałem nic innego, że obok niego był T-44. Ale na pewno był widoczny. Ale T-44 na pewno od boku bym zabił, więc jadę, ale już go chyba zabili dawno temu. A, jednak właśnie teraz. <laughs> No. Duży zoom ma, to też można podkreślić jako wadę lub zaletę. I z 3 na pewno bym go przebił. No. Pobejtuję i znikam. O, zobaczcie, się odpaliłem. O, no właśnie, bo to nie dodałem, on pływa. Więc jak ktoś chce, ma jakiś widzimisię, można popływać, ale to nie wiem. To jakby bardzo mocno w War Thunderze ograniczyli to pływanie. Nawet jak są mapy, gdzie jest rzeka, gdzie można przejechać na drugą stronę i pokampić na przykład wtedy, no to kurde, to jest wyłączone, wtedy ta mapa jest tam niedostępna, więc to jest naprawdę mega wada w War Thunderze, że naprawdę pojazdy, które mogą pływać, są bardzo dyskryminowane. Bardzo, bardzo dyskryminowane. O. Ten by mnie zabił, ale ja jego też bym zabił. Moi drodzy, tu będzie mój frag chyba. Tak mi się wydaje. Albo moja śmierć. No jednak asysta tylko. Tam coś strzelało. I am blind or what? A za górką jest. Ok, ok. Czy tutaj ktoś siedzi? O nie, to samolot. No widzicie, jednak ktoś tam się potrafi zabić czasem. No to jak widzicie, ta gierka znacznie lepiej tutaj wypada. Ojej, ani jednego, ani drugiego nie przebijam. Unlucky, unlucky. O, patrzcie, co tu leci. Patrzcie na kill chat. Uhu! Ale siadło, weszło jak masło, chyba cały team to wipe'ował. Piękna gierka, moi drodzy. Takich gierek wam życzę. 4 fragi, 2 asysty, 2 śmierci. No ta jedna śmierć to była taka głupia, ta druga, nie? Ale moi drodzy, takie combo wydaje mi się jest całkiem fajne. 7.7 chińskie jest całkiem przyjemne. O, nawet daily zrobiłem. Kiedyś spróbuję wam zrobić odcinek z całego jakby drzewka, powiedzieć wam, jakie battle rate'y są dobre i tak dalej. Mam tu na liście odcinków do zrobienia, a was zapraszam pewnie za tydzień na następny odcinek z WZ305. Będzie ciekawie. Do następnego, trzymajcie się, cześć.